Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Vox, a to jest Battlefield trzy. Jest to prezent ode mnie na czterdzieści subskrypcji, tak jak już mówiłem, i chciałbym podziękować kilku osobom za to, że no, starali się w jakiś sposób wziąć udział w moim takim małym konkursie, no ale niestety im się to nie udało, a więc myślę, że w innych konkursach może im się to powiedzie. Chciałbym podziękować NetSoul, który napisał, że chce G... że chce G T A San Andreas. Chciałbym podziękować Wemaciu dwadzieścia dwa, który napisał, że chce, że będzie to W R C. Matex pięćdziesiąt cztery, że to będzie Battlefield cztery. To było bardzo blisko. Mogłeś tam, albo się pomylił, nie wiem, ale mogłeś tam napisać trzy. I Hubert Cejrowski, który napisał, że to będzie Call of Duty Black Ops dwa, więc no życz, życzę wam powodzenia w następnych y, moich konkursach. A więc dobra, teraz y, przejdźmy do rzeczy. Y, gramy sobie na mapce kanały Noshahr. Y, jak zauważyliście, na tej mapce był mój pierwszy odcinek. Y, I właśnie z tą samą snajperką, tylko y, jest jeden mały, może nie problem, tylko jest y, jedna malutka różnica, że wcześniej graliśmy na hardkorze, a teraz gramy na normalu. I jak ten, jak widzicie, tutaj na razie jeszcze nas nikt nie zabił. Kurde, akurat musieli go zabić, kiedy ja do niego strzelałem. No co za nubersiki. Yy, a więc chciałbym wam bardzo podziękować za te czterdzieści subskrypcji, to czekałem na to bardzo długo. Kurna. Się nie, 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 nie wiem, co się dzieje. Dobra, może nie będziemy tutaj wchodzili do kanałów. Kurde, idziemy sobie boczkiem. Tam jest strasznie dużo kamperów, tam nikogo nie ma. Okej, elegancko, tam mamy snajpera. Gdzie on jest, gdzie on jest? No chodź tutaj. Dobra, mamy killa. A, i no tutaj mnie za zdjął, ale o plecy mi nawet zrobił. A więc jak widzicie, nie miałem najmniejszych szans. Też spróbujemy wylądować na... Fajnie by było, jakbyśmy tutaj wylądowali. Dobra, jest epic.
Tu nikogo nie ma. No tu widzę, że paczuszka leży. No dobra. Więc rozstawiamy znacznik, rozstawiamy czujnik U G S-u i snajpimy. To nie, to snajpienie nie będzie całkiem łatwe, ponieważ trzy... What the fuck? Nie, no to, to po prostu mój skill, jak widzicie. Tutaj typ przebiegał. Yy, no, mój skill, tak, to jest mój skill. A, asyst, asysta przy... No jak widzicie, to jakby był to hardcore, to byśmy tutaj wszystkich na raz pozdejmowali. No ale że... Kurna. Granat, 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 granat. No ale że to nie jest hardcore. Ten typ jeszcze tam jest? Nie, już nie żyje. Okej, elegancko. Tutaj mam jeszcze kolejnego agenta. Dobra, mamy w banie? O, no to elegancko, panie, nówka funkiel. Yy... Dobra, siedemdziesiąt dwa. Już bym go miał, myślę. No ale cóż, nie każdy ma... Oj, what the... No nie! Nie, dobra, mamy tam znacznik. Na wszelki wypadek. Kurde, zdjąłem, jak sami widzieliście, chciałem mu kosy wsadzić, ale to nie jest tak łatwo. No więc od... oby nas nie... No fajnie, fajnie, po prostu bardzo mi się coś podoba, że postawiłem znacznik w takim miejscu, że po prostu powinienem się na nim odrodzić, a jak widzicie tutaj... Ojej, a się odrodziłem w ogóle. Dobra, mamy tutaj elegancko. I tutaj jak zdążyliście zauważyć znaczniki, jak rozstawimy znacznik, to on się później kasuje, jak umrzemy, a w Battlefield cztery się to właśnie tak nie robi. No i... Dobra, tam się nie będziemy wysuwać, bo znowu spadniemy. Dobra, tam nie będziemy już zdejmować, bo tam nie mamy szans. Bo tam był jakiś typek. Dobra, na razie go tutaj nie ma. Tutaj może będzie jakiś pan, któremu zrobimy... O, tutaj amunicję nam nasz ziomek rzucił. Widać, że się na nas chyba odrodził. Tam będzie agent.
Trafiłem. Dobra. Nie trafiłem w niego. Myślę, że coś widzicie. Ponieważ, no, myślę, że tutaj fajny ten kill był, co tak typa zdjąłem. Elegancko. Kurna, jak oni biegają jak mrówki, pierdzieleni. Tam się położył. Dobra, nie mamy szans. Jak widzicie, tutaj mamy premię za mm, dostrzeżenie. Tam granacika im rzućmy, bo ich jest tutaj od groma. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tam pobiegł elegancko. Malina, dawaj go w odcinę. Dobra. Kurna. No z jednej strony dobrze, że nagrywam na tym normalu, ponieważ jest troszeczkę łatwiej, znaczy, sorka, jest troszeczkę trudniej, chociaż to dziwnie brzmi. No bo normal to jest łatwy, a hardcore to jest trudniejszy, no ale dla snajperów jednak ten hardcore jest trochę łatwiejszy, znaczy trochę, bardzo dużo łatwiejszy. Jak widzicie, mamy killa jakiegoś. W ogóle muszę statystyki zobaczyć. Oj, sorry, to nie to to. O tym się sprawdza. Dobra, y, cztery do dwóch, jak widzicie, nie ma, nie jestem jakoś tak bardzo wysoko. Aj, skurczybyk! Ja, go, ja widziałem, że on tam jest, tylko po prostu, no wiecie. No ale zaraz już mamy. Już, nie, po prostu ja już wiem, gdzie on jest i mm, spacyfikujemy go, tak brzydko mówiąc. Dobra, <laughs> aha, widzicie? Jak ja coś powiem, to to się po prostu spełnia. Tu nie ma u mnie lipy. U mnie jest, wiecie, u mnie jest so, solidna firma. Dobra, tam już widzę, że się na mnie czają. Już, wie, już rozkminili moją kampę. Ale tu mamy ten. O, tam jest ktoś, tam jest ktoś, tam jest ktoś, tam jest ktoś, tam jest. Albo tutaj nie ma. Jeszcze trochę się nie chcę wysuwać, ponieważ mogę umrzeć. No, tam też bieg. Z jednej strony to jest dobra mapka dla yy, snajpera, ponieważ widzimy wszystko z wysoka, ale... O, tam, tam biegnie typ, tam jest typ, tam jest typ. Ale z drugiej strony nie jest to zbyt dobre, ponieważ yy, jest strasznie tych dużo hangarów. Tu jakiś typ chciał mnie zdjąć, no ale yy, po moim skillu nie ma co.
Aj, no ładnie mi zdobył Z L dziewięćdziesiąt sześć, ale to jakoś tak dziwnie było, bo na początku tak jakby ktoś strzelał do mnie z y, jakiejś broni maszynowej, a później mnie z snajperki. No nie wiem, po prostu może jakiś bug albo coś w tym stylu. Aj, nie zdążyliśmy typa. Tam będzie typ, tam, a nie tam jest. Kurna, już mi się kamera trzęsła. Dobra, wiesz co? Jak możemy, to sobie zmieniamy broń. <clears throat> I no, tak jakby to powiedzieć, wkraczamy w całe pole akcji. Dobra, mamy ten zaprzymroczenie typa. Dobra, zabił nas, a więc tak. Teraz sobie zagramy medykiem, moją y, najlepszą bronią. A mianowicie jest to A E K dziewięć siedem jeden y, z kolimatorem, y, tłumikiem płomieni i chwytem przednim. A więc wkraczamy z tą bronią do akcji i myślę, że tutaj jakąś taką siekaninkę zrobimy. No. Zrobiliśmy. Ile już do końca pięćset, znaczy pięćset ticketów jest ogółem, a więc nie wiem, czy to wszystko przegramy, ponieważ ten materiał by był strasznie długi. Chociaż żeby część to zagrać. Znaczy część już mamy. Nikogo nie ma. To dziwne bardzo. Tu typ mi plecy chciał zrobić. No. dwa procent H P, what the fuck? Nie, to po prostu jest jakieś żałosne. Dobra, idziemy tutaj do środka, tutaj rzucimy jam apteczki, żeby się w miarę co mogli odradzać. Znaczy, co ja gadam, odradzać, leczyć.
No what the fuck? Czemu ja go nie zabiłem? Nie wiem, czemu te animacje się nie robią. Chyba jak kończymy, to one się właśnie tak wyłączają. Jak wam ten prezent się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, to daje taką siłę do działania, jak już nieraz wspominałem. Tu już nikogo nie ma, byli przed chwilą. Dobra, wchodzimy w całe... Bo tam granata im rzuciłem takiego słodziutkiego. Ejku, nie panikuj, że granat, chłopie. Dobra, gramy zespołowo, jak widzicie, żeby nie było, że... Kurde, już nie zdążyłem wyciągnąć krótkiej broni, rozwalili mnie z M P siedem. A więc dobijemy do czterystu killi. Myślę, że, że zakończymy ten filmik, ponieważ już troszeczkę długo się to wszystko nagrywa. Ło, plecy! No nie. Tutaj widzicie, coraz, coraz bardziej zaczynamy lamić, a więc to nie ma najmniejszego sensu grać w to, ponieważ nagrywa się, żeby pokazać swojego skilla, a nie żeby grać, żeby grać. No jakim cudem! Oj, losie, losie. No dobra, już zaraz mamy. Yy, a więc chyba już będziemy zaczynali kończyć ten filmik. Jeżeli ten filmik, czyli no ten prezent wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, najwyżej skomentujcie coś. Filmik trwał piętnaście minut, czyli całkiem dużo. A więc to wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.